Dzisiaj zimowo i z takim pytaniem, które być może wielu osobom, które zamieszkały na wsi, a znają realia życia w mieście, takie pytanie się nasuwa od czasu do czasu, retoryczne, a w takim czasie zimowym może retortowe, a może jednak do bloku. No i tak, słuchajcie, ostatnio <laughs> takie mieliśmy przemyślenia z moim małżonkiem. One się pojawiają od czasu do czasu, a wynika to z tego, że nie będąc rolnikiem, czy też osobą, która żyje z pracy w miejscu, w którym mieszka, to godzenie pracy wyjazdowej, często w promieniu nawet do 100 km od miejsca zamieszkania, bardzo wyczerpuje. Później po całym tygodniu pracy przychodzi weekend. Wydaje się, że się odpocznie, a tu się okazuje, że trzeba nadrabiać zaległości z całego tygodnia albo rzeczy, których ja na przykład nie jestem w stanie zrobić z racji tego, że jestem kobietą, nie dlatego, że jestem słaba, tylko dlatego, że no jest według mnie pewien podział obowiązków i ja już nie próbuję być mężczyzną, bo mam mężczyznę obok siebie. Tak? Mały też odśnieża. Dlatego mamy swoje prace, każdy z nas, i niekiedy bywa naprawdę, że ma się po kokardy tego wszystkiego. I jak tu znaleźć na to jakiś złoty środek? Czasami ciężko. Czasem jest ciężko, bo... Odśnieżyłeś? Dobra. To poszukaj, zobacz, jakie ślady są fajne tutaj. Tropy ptaszków, które skakały po śniegu. Dlatego od czasu do czasu chyba trzeba sobie zadać to pytanie, czy jest więcej plusów czy minusów mieszkania na wsi. W sytuacji, kiedy jeszcze zdarzy się choroba w domu i jesteśmy po prostu słuchajcie, skazani sami na siebie, to strzyżyk się odzywa. Strzyżyk się odzywa. Słuchajcie, taka dygresja, bo tego, no taka jestem i tego nie może zabraknąć. Strzyżyków nie było u nas, a strzyżyki pojawiły się w momencie, kiedy, jak pamiętacie, musieliśmy wyciąć tutaj parę świerków, które były nasadzone tuż pod linią wysokiego napięcia.
I duże, duże kawały pnie poszły, czekają właściwie na porąbanie, a właściwie pocięcie, chyba na pile. Natomiast cała gałęziówka została przeze mnie zaciągnięta tutaj pod szpaler drzew, który tam za mną, wzdłuż drogi. I to jest taki właśnie przyczynek do tego, żeby stworzyć miejsce do przebywania czy gniazdowania różnych gatunków ptaków, które u nas do tej pory pojawiały się sporadycznie, a strzyżyki lubią takie właśnie nadstrumieniowe, chociaż to właściwie jest u nas taki ściek wiejski, ale no jakieś życie widocznie tam chyba się jeszcze tli. Natomiast strzyżyki lubią właśnie, jak płynie woda. W lasach to zwykle korzystają z jakichś wywrotów, takich przewróconych drzew z obnażonymi korzeniami i sobie tam szukają miejsca do gniazdowania czy też kryjówki. I w tej chwili jeden strzyżyk nam poleciał gdzieś młodego przepłoszył, a drugi się właśnie odzywał. Proszę. Nie, nie wchodź na trampolinę, bo ona grozi zawaleniem. My ją będziemy musieli rozebrać, wiesz? Już jest niebezpieczna. Także słuchajcie, czasami mamy właśnie takie... Nie, nie, nie będziemy nic odgarniać, bo jak wejdziesz, to może się złamać ta trampolina, wiesz? Spróbuj gdzie indziej jeszcze sobie śnieg odgarnąć, dobrze? No, trampolina jest już stara, niestety przerdzewiała i grozi, że się zawali, jak na nią wejdziesz. Przyroda ją zepsuła i my żeśmy zepsuli, nie schowaliśmy jej, a teraz padał na nią śnieg, woda i zaczęła rdzewieć, te plamy takie brązowe, widzisz, się pojawiły i no i niestety. Także
Trzeba sobie kupić nową, nową, nową.
dobrze. Zastanawiamy się czasami nad tym, natomiast póki co plusów jest mimo wszystko <laughs> trochę więcej, ale niekiedy rzeczywiście bywa trudno. Stąd też fajnie jest tym osobom, którym się udaje znaleźć coś do robienia na miejscu, mogą coś, nie wiem, uprawiać, sprzedawać, czy też mają jakąś taką pracę online. No tutaj u nas to jest kiepsko, bo mamy bardzo słaby internet, więc przekonałam się ostatnio o tym, uczestnicząc w pewnych zajęciach i zdając egzamin, którego nie mogłam zdać, bo mnie po prostu wywaliło i tak to kiepsko właśnie wygląda.
Pracy jest zawsze sporo. Ten, kto ma oczywiście tylko trawnik i jakieś tujony i nie ma zwierząt, no to generalnie ma mniej tych wszystkich zajęć. Natomiast jeśli mamy już zwierzęta, mamy jeszcze źródła ciepła, które wymagają od nas jakiegoś zaangażowania, a powiedzmy sobie szczerze, że tej zimy grzanie pompą ciepła to jest raczej nieopłacalne, chyba że ktoś ma rzeczywiście dużo kasy i można się na tym nieźle przejechać. Tak, przygotowanie opału, nawet codzienne wyjście po to, żeby przynieść ten opał, później napalić, dokładać, no to jest się generalnie uwiązanym w domu. Cała obsługa zwierząt w czasie mrozów jest też bardzo absorbująca, bo trzeba wychodzić i przynosić im wodę. Jak wiecie, szybko wszystko zamarza. Trzeba reagować na wszelkie jakieś takie sytuacje, gdzie zwierzakom, które są na zewnątrz, mogą grozić jakieś takie nieprzyjemności związane z aurą. No z ptakami to, jak sami wiecie, ja już chyba pisałam na blogu, że generalnie staramy się nie dokarmiać, kiedy jest taka aura przyjemna, natomiast przy pokrywie śnieżnej, tak jak teraz, albo przy tych mrozach, co mieliśmy poniżej 12 stopni, to sypiemy i fajne obserwacje w tym roku. Pojawiła się u nas sikora czubatka i sikora czarnołbista. Także to są jakieś takie plusy i tego się trzymamy. Natomiast to cały czas płynie, jak wiecie, i trzeba szukać jakiegoś takiego balansu, żeby nie zwariować, żeby też nie podjąć pewnej decyzji pochopnie. O, słuchajcie, muszę działać, bo tam Nina coś kombinuje, żeby zaraz na mnie uciekła. No, takie życie na wsi.